Widzowie, siema, tu Kuba, trochę się zmieniłem, wiem. Ale pamiętacie, jak zrobiła mi Laura pranka, że dała mi na spaniu rułę na łeb? To teraz ja, wiecie co zrobię? Dam jej takiego ogromnego misia, jeszcze zacznę puszczać muzykę straszną i zacznę migotać światłami. A teraz po cichutku oświecimy światło. O! Nie no, on tak pięknie śpi, tak słodko. W ogóle ona jest nierozłączna z tym misiem, więc na pewno je weźmiemy. Na wszelki wypadek rzucę w nią. Dobra. Nie ruszę się. Że najpierw, żeby coś podejrzewała, to dam jej tego misia tak. I zostawię kamerę ukrytą. Tutaj. Ogólnie to postawimy tutaj kamerkę. Idealnie. I teraz najpierw rzucimy ją misiem i się schowamy i ona się dziwi, że światło świecone i że miś wyskoczy.
Tu świeci światło. Dajcie mi spać. Weźcie mi, dajcie spać w końcu. Źle się czuję.
Co chyba się ruszyło. Teraz z kamerą. Migotanie światła.
To się...
Widzowie, ona tam jest.
Nie, znowu prankuję.
Widzowie.
Idę spać.
Widzowie, oczywiście oświecimy światło, no bo musimy, no bo o to chodzi. Teraz zrobimy najgrubszą rzecz. Więc ja was tu zostawiam. Patrzcie, prawie się przebudziła. Ogólnie, dobra, zostawiam kamerę i jak ona by się przebudziła, dajcie mi znać. A ja zaraz przyjdę, bo muszę się pomyśleć. Hej, jeszcze rzucę ją piłką. Dobra, to będzie dobre.
Idę do toalety. Nie wiem, czy ktoś mnie słyszy.
Hej.
Hej, idę do toalety. Dobra.
Poszła do toalety. Dobra, chowamy tutaj te rzeczy. Jak ona przyjdzie. Kurde, gdzie ja się ukryję? Ej, no właśnie. Ej, no właśnie. No hej.
O, hej,
Zobaczę, nie zobaczyłem, tylko sprawdzić coś, bo coś się żaruchą stało.
musiałam tylko umyć ręce.
No dobra, spoko. Zgasić ci światło?
Co tam jest?
Nic nieważne, zgasić ci światło?
Nie wiem, tak.
Dobra, no to idź spać. To zaczyna się. Robimy cztery. Zrobimy tak, rzucimy ją piłką, rzucimy na niego misia, puścimy straszną muzykę i zaczniemy migotać światłami. Dobra, muszę znaleźć jakąś straszną muzykę. Dobra. Patrzcie, widzowie, tu jest ten film. Tu jest ten film. Założyłam Kubie. Oj, ale światło świeci.
Co to był za dźwięk?
Dobra, po prostu to jest ten film.
Co to był za dźwięk?
Trzy, dwa,
Ała! Co się dzieje ze mną? A! Co się dzieje? O ty!
Co to było? Ej, jakieś Coco Jumbo! Ała! Co ty robisz?
Świniu!
<laughs> Nie ma spania! To jest zemsta za to, że dałaś mi rułę na głowę.
A, ale i tak!
Dobra, widzowie, ja kończę, bo zaraz mnie zabije.
Nie, no.
A nara!